Krety, subek, dzwoneczek i oglądamy.
Nie, no nie mogę takich oglądać, stary. To dla mnie jak tortury. Tak jakbyś mi wkładał w
Ej, ej! Ale to są szachy australijskie! Graliście kiedyś w szachy australijskie? To nie jest fake! Nie żartuję! Jak ja dawno w szachy australijskie nie grałam. Wiecie, co są szachy australijskie? Serio jest coś takiego. I w to się gra na turnieju, poza turniejem. I teraz tak, serio, przewraca się figurę do góry nogami i ta przewrócona wieża, uwaga, nazywa się glut. Serio, to jest glut. I teraz na czym polega glut? Że glut nigdy nie bije, glut nie bije. Aha, kurde, nie mogę. Dobra, poczekajcie, nie tak zrobimy. I patrz, to jest glut. Glut chodzi jak hetman. Glut chodzi jak hetman, ale glut nie bije, tylko glut glutuje. Co to znaczy? Że te pionki nie mogą się ruszyć. I teraz poczekajcie, bo my idziemy dalej. To jest skoczek i wielbłąd. I skoczek, uwaga, skoczek może ruszać się albo tak, albo tak, albo tak. Nie, ja tego nie wymyślam. Serio, naprawdę. Czy gluta można zbić? Można zbić, ale nie figurą, która stoi przy glucie, bo jest zglutowana. Rozumiesz? I teraz patrz dalej. To jest kameleon. To jest kameleon i kameleon zamienia się w to, obok czego stanie. Czyli na przykład jak tu stoi glut i kameleon podejdzie do gluta, to zamienia się w gluta. I glut jest zglutowany przez kameleona gluta. Dobra, to jest kameleon i na przykład zobacz, jak kameleon stanie obok wielbłąda i gluta...
Uwaga, donajcik.
Pani Olu, czy ten glut i szachy australijskie są z panią teraz w pokoju? Bo zastanawiam się, czy potrzeba pani zwiększyć dawki leków.
Proszę się nie śmiać. Szachy australijskie są bardzo trudne, bo wyobraźcie sobie, że jak kameleon stoi obok wielbłąda, to on jest tym kameleonem, ale nie może odskoczyć, bo jest zglutowany przez gluta. I teraz myślicie sobie, że to jest druga jest wieża. Nie. To jest bokser. I teraz zastanawiacie się, jak bije bokser. Nie, no poważnie mówię. Wyobraźcie sobie, tu stoi pionek, nie? Macie taką sytuację, wieża stoi tutaj i zbija pionka. I teraz, uwaga, ale jak pionek stoi tutaj, to ta wieża nie może go zbić. Wiecie dlaczego? Bo bokser bije tylko, jak przecina się z królem. Poważnie. I teraz myślicie, że pionki to pionki. Nie. Znaczy w sumie to tak. Pionki nazywają się pionkami, ale pionki chodzą jak wieże. Serio, pionki chodzą jak wieże. I wiesz, kiedy bije pionek? Nie jak wieża. Pionek bije, jak weźmie w potrzask jakąś figurę, na przykład pionka.
No poważnie, nie wymyślam. Nie wymyślam. Serio tak jest. Hetman? A hetman to hetman. <laughs> No i wyobraźcie sobie, rozgrywacie sobie partię, nie? Myślicie, że to jest normalna partia, ale tu się tak dużo dzieje, że wyobraź sobie, że na przykład jak zagrasz tutaj i przeciwnik zagra ci tutaj, to ty grasz tutaj i stary dajesz mata. Bo jest wielbłąd, nie? A nie koń. Czy dwa pionki mogą zbić gluta? No i to jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że...
Uwaga donajcing.
Pani Olu, wujek Google nie zwraca nawet jednego wyniku o tym, trzeba zwiększyć dawkę leków niestety.
Poważnie! Poważnie, przysięgam, są takie szachy. Są takie szachy, grałam w nie wiele razy, zapytajcie jakiegokolwiek szachistę. Są szachy australijskie i w to się gra na turnieju.
Uwaga donajcing.
Dzień dobry, tu dyżurny. Czy pacjentka znów opowiada o australijskich szachach? Proszę podać leki i zabrać szachownicę.
Naprawdę te szachy istnieją. Czy ten szachista jest teraz z tobą w pokoju? Nie, nie ma go. Jak zapytacie Bartka, co są szachy australijskie, on wam powie, że wie, co są szachy australijskie. Widzisz? I to jest mat, nie? Ale jak wiesz, że tak nie można, no to już się bronisz. No i musisz... A, bez kitu! Sorry, sorry, skłamałam, skłamałam. Mata nie ma. Bo wiesz, kiedy się wygrywa? Jak się zbije króla. Dopiero jak zbijesz króla, to jest mat. Przepraszam, skłamałam. Trzeba zbić króla i wtedy jest mat. Naprawdę, nie wymyśliłam tego. Serio, musisz zbić króla na koniec. Czemu krzyczysz? Przepraszam, za blisko mam mikrofon.
Uwaga donajcing.
Tak, tak, gramy w takie szachy, jak najbardziej. Z innym pacjentami w pokoju bez klamek, żeby powstrzymywać ich agresję. Pani Olu, proszę wziąć tą tabletkę i odpocząć.
No naprawdę tak jest, czemu mi nie wierzycie? No gracie na przykład tutaj, nie? Ktoś wam gra tutaj, nie wiem gdzie gra, tutaj. No i widzicie, i tu już jest sytuacja typu, no nie wiadomo, nie wiadomo, nie wiadomo jak grać. A ty, wiem, patrz, cyk i jest pion między dwoma wieżami i zdejmujesz. Widzisz, jakie są trudne, ale na przykład patrz, idziesz tutaj, a mówiłam, że kameleon nie bije? Mówiłam, że kameleon nie bije? Kameleon nie bije. Czyli nie ma szacha. Nie ma szacha, bo to kameleon. To nie jest goniec. Tych zasad jest bardzo, bardzo dużo. No ale najgorzej to jak wjeżdża w ciebie glut. No patrz, wszystko fajnie, wszystko fajnie. Wyobraź sobie, że masz taką pozycję.
Uwaga donajcing.
Bartosz będzie wiedział, co to szachy australijskie, bo mu o nich mówisz od 3 lat.
<laughs> <laughs> Nie zmyślam.
Uwaga, donajcik.
Ej, to faktycznie istnieje, ale Jazz XDD.
No mówiłam! Mówiłam, że to istnieje, widzicie? Mówiłam. I patrz, i na przykład wjeżdżasz glutem i patrz, co się dzieje, nie? Komputer mówi, że to jest wygrana. No i dobrze mówi, że komputer mówi, że jest wygrana, bo glut wjechał i zglutował w trzy figury. Kameleona, wielbłąda i hetmana. To nie jest self-dono. Ale patrz, patrz. Jak na przykład wyjedziesz bokser, bo bokser jest jeden, jeden jest glut, drugi jest bokser. To jest bokser, po lewej jest, to jest glut, to jest bokser. I patrz, i jakby, no jakby tak stanąć tutaj, o, to ściągasz pionka, bo bokser bije, widzisz? Debiut koali albo kangura? Nie, bo to jest niestety zbyt mało opracowane są te szachy, bo są bardzo trudne. Co z promocją figur? Stary, <laughs> w pierwszym posunięciu jesteś w stanie dojść na ósmą linię. Przypominam, pionki to wieże, które nie biją. Biją dopiero jak złapią w potrzask kogoś. I będą stały na jednej linii.
Uwaga, donajcik.
Jakie są objawy? Bo mam wrażenie, że już zaczynam czuć australijskie szachy. Proszę o szybki update, czy to się roznosi drogą wzrokową, czy jeszcze mogę się uratować?
Wypraszam sobie. Wypraszam sobie, naprawdę.
Uwaga, donajcik.
Czy istnieje roszada australijska, czy tylko czeska?
Nie, nie. No z kim ma król zrobić roszadę? Z bokserem albo z glutem? Stary, zastanów się trochę, co ty piszesz. Nie może, bo tu nie ma wieży. Rozumiesz? Tu jest bokser i glut. Na logikę. Z pionkiem? Nie, z pionkiem nie może. <laughs> Bo mógłby zrobić bardzo dużo tych roszad. Czy król to w ogóle król? Tak, król chodzi jak król. Czemu nie ma tych szachów na czeską? Najwyraźniej nie wiedzą, nie są jeszcze tak nowocześni. Aczkolwiek jest to stara gra. Jest podwalanka, jest...
Uwaga, donajcik.
Dzień dobry, co panią do mnie sprowadza? MHM rozumiem, prześladuje panią kameleon. Czy ten kameleon znajduje się w pokoju?
Nie przejmuj się, stary. <laughs> O nie, tu...
Potwierdzam, że takie szachy istnieją, graliśmy w nie jak byliśmy z Bartkiem w Toronto, przegrałem i musiałem zapłacić zaległe podatki od niezarejestrowanych przychodów z symultanów.
Co?
Tak, tak.
<laughs> Tak było. Tak było. Dobra.